Gościem portalu AleBank jest pan Marcin Ledworowski, wiceprezes Biura Informacji Gospodarczej InfoMonitor.
Dzień dobry.
Witam pana. Jesteśmy po publikacji najnowszego raportu InfoDług Biura Informacji Gospodarczej InfoMonitor. Czy jest pozytywną konkluzją fakt, że o jeden procent zmniejszyła się liczba osób, które nieterminowo regulują swoje zobowiązania? Czy to jest jakiś pewien pozytywny sygnał?
No niewątpliwie można odbierać to jako pozytywny sygnał, bo pierwszy raz w historii naszego raportu od wielu miesięcy publikujemy dane i ta liczba dłużników stale rosła. Pierwszy raz ta liczba zosta-, ta, ten wzrost został zahamowany i spadek liczby dłużników w zasadzie w kategoriach naszej gospodarki powinien nas cieszyć. Oczywiście jest pytanie o powody tego spadku, czy to, czy ta liczba dłużników się rzeczywiście zmniejszyła, czy sposób prowadzenia przez nas tej analizy, prezentowanie danych, które widzimy w bazach danych, po prostu pokazuje stan obecny. I tutaj wnioski mogą być różne.
Jeżeli porównamy majowy InfoDług z obecnym, wyraźnie widać różnicę, że o siedemdziesiąt pięć procent zwiększyła się liczba osób, które nieterminowo kiedyś nie płaciły swoich zobowiązań, a teraz płacą je w terminie. Czy to świadczy o tym, że po prostu rejestr InfoMonitora, który ich wyłapał, jest powodem pewnych kłopotów dla tych ludzi? Przy wnioskach kredytowych, przy nawet braniu sprzętu A G D na raty, po prostu ten raport motywuje ludzi do terminowego płacenia i widocznie Polacy zaczęli doceniać, jakie znaczenie ma pozytywna historia kredytowa.
Ja myślę, że to <clears throat> jest wiele czynników, które na to wpłynęły i na pewno po pierwsze cieszy nas, że spadła liczba dłużników, bo od wielu miesięcy, od kilkunastu miesięcy ta liczba stale rosła. Rzeczywiście dynamika wzrostu samego zaległego zadłużenia też jest mniejsza niż to wynikało z poprzednich raportów, więc ogólnie można stwierdzić, że system zabezpieczenia zarówno sektora bankowego, jak i badania wiarygodności finansowej konsumentów i przedsiębiorców zaczyna być coraz szczelniejszy, i czyli system jako całość zaczyna działać, bo wiadomo, że to nie jest kwestia tylko naszego rejestru dłużników B I G u, to są też właśnie bazy Biura Informacji Kredytowej, które zawierają w zasadzie pełną informację o tej historii kredytowej, tej pozytywnej i tej negatywnej, jak i bankowy rejestr, który jest też systemem takie, dawniej nazywaliśmy to czarną listą, prawda, bankową, z której Niekiedy nie było praktycznie możliwości uciec. W tej chwili to się wszystko troszeczkę zmieniło, ale generalnie dane, które widzimy w infodługu, nastrajają pozytywnie. Pytanie oczywiście, czy to nie jest tak, że część z tych danych, spadek liczby tych osób zadłużonych nie wynika na przykład ze sprzedaży pewnego portfela wierzytelności przez banki do firm windykacyjnych. I to może być czasowy spadek, bo być może te osoby za chwilę wrócą do nas z pakietami informacji gospodarczych z firm windykacyjnych, z którymi mamy umowy. Więc wydaje mi się, że przyczyn może być wiele, ale o prawdziwych powodach będziemy mogli mówić za kilka miesięcy.
Nowelizacja ustawy o informacji gospodarczej pozwala obywatelowi przysłowiowemu Kowalskiemu zgłaszać swojego dłużnika do BIG InfoMonitor. Kiedy może to zrobić? Jakie są warunki minimalne, żeby mógł w ten sposób zastosować procedurę odzyskiwania pieniędzy?
Więc konsument może wpisać innego dłużnika do rejestru dłużników przede wszystkim wtedy, kiedy posiada wyrok sądu. Wyrok sądu opatrzony klauzulą wykonalności, czyli takim potwierdzeniem prawomocności wyroku i zezwoleniem przez sąd na dochodzenie tej należności w innym trybie. I to jest warunek najważniejszy, bo z takim wyrokiem sądu, z taką klauzulą wykonalności, czyli z tytułem wykonawczym, ten konsument może wysłać wezwanie do zapłaty swojemu dłużnikowi i to jest drugi warunek konieczny do wpisu do rejestru dłużników. To, to wezwanie do zapłaty ma szczególny charakter i jest generowane w naszym systemie na, na serwisie B I G kropka P L. Ma szczególny charakter, bo musi zawierać ileś specjalnych określeń, które definiuje ustawa, prawda? Że jest to w trybie ustawy, że jest tytuł wykonawczy. Po trzydziestu dniach od wysłania takiego wezwania do zapłaty już można wpisać dowolnego dłużnika do rejestru.
Wiem, że są specjalne produkty przygotowane przez BIG InfoMonitor nastawione na samorządy z bardzo korzystnym abonamentem. Czy samorządy chętniej niż w poprzednich latach korzystają z tego typu analiz?
E, tak, to znaczy generalnie my współpracujemy w tej chwili praktycznie z ponad tysiąc pięćset różnymi jednostkami samorządowymi na terenie całego kraju. No, czyli ponad sześćdziesiąt procent jednostek współpracuje z BIG InfoMonitor i ta współpraca oczywiście zaczęła się po wprowadzeniu w życie ustawy określającej możliwość wpisu do rejestru dłużnika alimentacyjnego i tutaj mieliśmy najwięcej mm, współpracy z miejskimi ośrodkami pomocy społecznej, generalnie z jednostkami odpowiedzialnymi za pomoc społeczną.
Ale samorządy podpisują też tak zwane no, standardowe umowy o współpracy, które pozwalają im, im oraz im spółkom zależnym, spółkom miejskim, transportowym, spółkom, które zajmują się wodą, kanalizacją, na funkcjonowanie i korzystanie z rejestru dłużników BIG InfoMonitor, zarówno w celach prewencyjnych, czyli do analizy ryzyka, analizy kontrahentów, czy konsumentów, jeśli jest taka, taka zgoda tych konsumentów, oraz na wpisywanie dłużników bezpośrednio do, do rejestru. Czyli nie tylko dłużnicy alimentacyjni, których mamy rzeczywiście ogromną ilość w naszej bazie, bo to już są setki, setki tysięcy wpisów, ale także normalna współpraca z gminami, jak, jako z przedsiębiorcami czy reprezentantami spółek zależnych.
Rozumiem. A czy tak wyspecjalizowane produkty jak raport Big Four Company, które pomagają oceniać kontrahenta, e, zaczynają być doceniane przez środowiska przedsiębiorców? E, można nawet odnieść wrażenie, że pewien lęk klientów banków hipotecznych przed deweloperami można by właśnie zniwelizować poprzez wykorzystywanie takich właśnie produktów wyspecjalizowanych, które oceniają daną firmę, na przykład dewelopera na tle konkurencji.
Mhm.
Co pan o tym sądzi?
Raport Big Four Company jest dla mm, bardzo przydatnym narzędziem dla firm, które prowadzą swoją księgowość na pełnej księgowości i składają sprawozdania F zero jeden. To, to jest oczywiście ważna część naszych przedsiębiorców. To są firmy, których jest kilkaset tysięcy w Polsce. Natomiast należy, nie należy zapominać, że znaczącą liczbę, osiemdziesiąt procent przedsiębiorców stanowią firmy jednoosobowe, które prowadzą działalność gospodarczą. I tutaj jest bardzo trudna ocena takich firm, ponieważ nie ma standardowych wskaźników dokonania oceny i wtedy takiej oceny dokonuje się głównie w oparciu o zdolność kredytową taką konsumencką. Czyli w zależności od rodzaju firmy należy dopierać, dobierać do tego metodę oceny jej wiarygodności. Raport, który przygotowuje nasza spółka matka, czyli raport Big Four Company, ten produkt jeszcze nie jest powiązany z naszym produktem podstawowym, czyli z raportami z serwisu B I G kropka P L. Pracujemy nad tym, będzie to gotowe w przyszłym roku.
na początku przyszłego roku. Po tym, jak my sami zaproponujemy dokonywanie, możliwość dokonywania ocen dla tych małych przedsiębiorców, dla tych właśnie jednoosobowych działalności gospodarczych, które są solą ziemi wśród wszystkich przedsiębiorców w Polsce.
I amortyzowali przez swoją elastyczność kryzysowe historie po roku dwa tysiące ósmym. Czy w takim razie kwestia swoistego patentu uzyskiwanego przez BIG InfoMonitor, pewnego dokumentu, który by potwierdzał, że dany kontrahent, dana firma terminowo reguluje swoje należności, jest jakimś produktem, który szykujecie, który przygotowujecie? Czy chcecie przystosować swoje produkty pod kątem właśnie pewnych certyfikatów, tak jak, które, jak są certyfikaty, które funkcjonują w środowisku bankowym? Co pan o tym sądzi? Czy takie produkty pojawią się wkrótce?
Tak, pojawią się wkrótce, natomiast nie chciałbym w tej chwili mówić o szczegółach tego produktu, ponieważ ciągle nad tym pracujemy, ale już niebawem, bo prawdopodobnie w ciągu kilku tygodni takie informacje przekażemy. Wiemy o tym, że jest takie zapotrzebowanie na rynku na produkty związane z dokonywaniem oceny przedsiębiorstw od strony finansowej, ich wiarygodności finansowej. Widać, że rynek oczekuje na to, że nasze środowisko, środowisko bankowe, sektor bankowy zaproponuje takie rozwiązanie i jesteśmy przekonani, że my taką, te, takiej odpowiedzi udzielimy i rzeczywiście przygotujemy taki produkt, który w sferze komercyjnej będzie mógł odpowiedzieć na te potrzeby rynku.
Jaki jest profil typowego klienta, który terminowo nie płaci, nie reguluje swoich należności i z jakiego województwa pochodzi?
No tak, to ja już się przestałem mieścić w, w tym kryterium. Jest to mężczyzna w wieku od trzydziestu do trzydziestu dziewięciu lat i mieszka najprawdopodobniej w Warszawie albo w Katowicach, to do, do, do wyboru. Najwięcej takich dłużników mamy rzeczywiście w województwie śląskim i stąd ja przypuszczam, że raczej ten przeciętny, statystyczny dłużnik raczej byłby z województwa śląskiego. No i zalega około piętnaście tysięcy sześćset złotych średnio. Średnio, bo ta kwota wzrosła ostatnio, bo do tej pory w zeszłym badaniu to było, to było troszeczkę mniej, natomiast no, rośnie ta kwota też z tego średniego zadłużenia zaległego, podkreślam, również z kilku powodów, głównie dlatego, że ci, którzy nie płacą, Doliczane są do ich zadłużenia odsetki i stąd im ten dług podstawowy rośnie, ponieważ spadła liczba dłużników w naszym badaniu, a wzrosło średnie zadłużenie, więc należy sądzić, że po prostu te długi puchną.
Czy firmy windykacyjne są coraz bardziej zainteresowane współpracą z BIG InfoMonitor? Czy jakieś są różnego rodzaju formy współpracy pomiędzy wami?
Tak, współpracujemy w tej chwili z największymi firmami, poza jedną, poza Krukiem, który ma swój rejestr dłużników E R I F, ale tutaj też nawiązujemy pewne relacje. Natomiast rzeczywiście współpracujemy z większością dużych firm windykacyjnych, które albo już przekazały dane do nas o swoich wierzytelnościach, skupionych wierzytelnościach, albo ten proces jest w toku. Także tu z naszego punktu widzenia do końca roku powinniśmy objąć przynajmniej pięćdziesiąt do, do siedemdziesięciu procent rynku windykacyjnego wewnątrz BIG InfoMonitor.
Czy informacje o przedsiębiorcy, który nie płaci terminowo składek zusu, nie odprowadza podatku dochodowego, byłyby dla Was bardzo ciekawym źródłem informacji, jakim jest przedsiębiorcą, na ile jest rzetelny? Czy macie dostęp do tego typu danych, albo przynajmniej jakie przepisy prawne to utrudniają?
Rzeczywiście nie ma obowiązku w tej chwili przekazywania do rejestru dłużników zobowiązań publicznoprawnych. Jest otwarta dyskusja na ten temat, czy przenieść w stronę firm komercyjnych, takim jaką my jesteśmy, rolę, którą pełnią w tej chwili de facto urzędy skarbowe, czy wydziały windykacji gdzieś w urzędach miasta. Natomiast z naszego punktu widzenia oczywiście możemy posłużyć się konstytucyjnym prawem obywatela do przekazania informacji na swój temat, więc możemy poprosić przedsiębiorcę o to, żeby przekazał informację o tym, czy zalega w zusie, w urzędzie skarbowym z, z podatkami, ze, z, ze swoimi świadczeniami społecznymi. Natomiast możemy to poprosić, natomiast wydaje nam się, że zapotrzebowanie na tą sferę byłoby zróżnicowane. Być może w, w bankach, wśród naszych, wśród naszej głównej grupy klientów zapotrzebowanie na informacje o tym, że ktoś nie zalega, mogłoby trafiać do nas, z takiej deklaratywnej części bazy danych, do której przedsiębiorcy przekazywaliby te dane, ale banki wiadomo, że pobierają takie zaświadczenia, proszą o przekazanie tych zaświadczeń bezpośrednio przedsiębiorców, proszą zawsze o aktualne zaświadczenia, dają im jakiś czas, że trzy miesiące są ważne i tak dalej, i tak dalej, więc wydaje się, że byłby to ciekawy obszar, natomiast to jest raczej pytanie do regulatora i do służb państwowych, czy uważają, że ten obszar rzeczywiście powinien przesunąć się w stronę firm komercyjnych. To by nam pomogło w ocenie wiarygodności firm, bo w tej chwili dane dotyczące oceny firmy, wiarygodności finansowej i też związanej nie wiem, choćby ze strukturą udziałów w, w poszczególnych firmach, trzeba zbierać z bardzo wielu źródeł. Tak? Trzeba kluczowym, ważniejszym dla nas na przykład wydaje się w tej chwili możliwość dostępu do rejestru firm, do K R S-u. Brakuje nam dostępu elektronicznego, brakuje nam możliwości skorzystania z centralnej ewidencji działalności gospodarczej na potwierdzenie, że w ogóle firma istnieje, potwierdzenie jej podstawowych danych. Myślę, że to by było ważniejszym elementem, które nasze państwo mogłoby udostępnić firmom, które zajmują się oceną firm komercyjnie. A kwestia zaległości w Urzędzie Skarbowym czy, czy w zusie zawsze też była taką delikatną sferą, tak jak mniej więcej tajemnica bankowa, prawda? Tajemnica skarbowa jest podobnym pojęciem. Nie wszyscy chcą tutaj oddawać pola komercjalizacji w tym obszarze, więc no, zobaczymy, co się będzie działo.
Wiem, to nie chodzi tylko o same ograniczenia wynikające z funkcjonowania GIODO, ale też kwestia podstawy państwa demokratycznego, czyli pewnych tajemnic obywatela.
Tak.
A co z wymianą informacji transgranicznej? E, wiadomo, że BIG InfoMonitor od jakiegoś czasu współpracuje z podobnymi instytucjami unijnymi i sprawa chyba nabiera ogromnej wagi z racji setek tysięcy Polaków, którzy pracują za granicą, przesyłają tu pieniądze, ale też chcą w Polsce brać kredyty, a nie zawsze wiadomo, czy już wzięli i czy spłacili swoje zobowiązania w krajach, w których pracują. W jakim kierunku idzie współpraca właśnie w tej dziedzinie BIG InfoMonitor z podobnymi instytucjami unijnymi?
Więc my jako spółka zależna B I K u zdaliśmy się tutaj głównie na naszego akcjonariusza. Biuro Informacji Kredytowej jest członkiem Axisu, takiej paneuropejskiej organizacji skupiającej biura kredytowe.
I w, we władzach Akcisu jest również prezes Krzysztof Markowski, który, który jest wiceprzewodniczącym Akcisu. My jeździmy na te spotkania, znaczy słuchamy uważnie doświadczeń na temat wymiany transgranicznej, która w opinii wielu naszych kolegów i, i wielu firm z innych krajów nie jest aż tak intensywna jak wewnątrz każdego kraju z osobna. Oczywiście w planach mamy uruchomienie takiej współpracy przede wszystkim za pośrednictwem B I K u, z jego udziałem. Też B I K tutaj najdłużej taką współpracę rozwija, między innymi z Szufą, czy, czy właśnie za pośrednictwem Akcisu z innymi firmami. Natomiast z naszego punktu widzenia skoncentrowaliśmy naszą działalność w tej chwili na, przede wszystkim na, na działalności krajowej i na bardzo szybkim zwiększeniu wolumenu firm, które korzystają z naszej usług. Wydaje się, że to, to jest najistotniejsze zarówno z punktu widzenia działania naszej firmy, jak i też z punktu widzenia gospodarki. A chcielibyśmy, żeby przedsiębiorcy w naszym kraju mm, zaczęli jakby z mlekiem matki, tak? Pamiętali o tym, że najważniejsze jest to, żeby zawsze tych kontrahentów sprawdzać, zanim coś się wydarzy, potem korzystać z instytucji, które są do tego przeznaczone, a edukacja w tym obszarze i, i zwracanie na to uwagi jest ciągle ważne. Z naszych badań, które zrobiliśmy wspólnie z T N S O B O w czerwcu, na przełomie czerwca i lipca, wynika, że około siedemdziesiąt pięć procent przedsiębiorców potrzebuje czy uznaje za, za potrzebne produkty związane z oceną i dokonaniem, dokonaniem oceny ich wiarygodności finansowej, ale pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt procent przedsiębiorców nie wie, jakie instytucje do tego służą czy do tego prowadzą. Więc to wskazuje wyraźnie, że jest bardzo dużo do zrobienia w sferze edukacji, w sferze kształtowania świadomości przedsiębiorców, co muszą robić, aby móc korzystać z narzędzi, które my, my oferujemy. Więc wracając do, do pierwszej części pytania związanej z współpracą transgraniczną, jak najbardziej tak. Jesteśmy zainteresowani nie tylko współpracą w zakresie wymiany raportów, ale przede wszystkim w zbieraniu doświadczeń i naśledzeniu tego, co się dzieje na innych rynkach, jak to jak te rynki informacji gospodarczej rozwijały się w innych krajach, w którą stronę. To jest bardzo inspirujące też dla nas podczas codziennej pracy. Zdajemy się głównie na naszego głównego akcjonariusza, który aktywnie prowadzi taką współpracę, a my skupiamy się w tej chwili na, na działalności krajowej.
Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę.